Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Ta uboga wdowa dała najwięcej, bo choć wrzuciła do skarbony tylko dwa pieniążki, wrzuciła wszystko, co miała. Ci, którzy wrzucali więcej, wrzucali tylko jakąś część tego, co posiadali. Pewnie niewielką część. Nieobdarowany przez Boga wielkimi talentami mogę się czasem martwić, że nie daję Mu tyle, ile oczekuję. Bo nie umiem zdobyć dla Niego świata, bo zda mi się, że ponoszą fiasko moje wysiłki wychowawcze, bo wszystko, co Mu daję, wydaje się takie liche i nic nieznaczące. Jednak nieważne jest, ile Bogu ofiaruję, ale jaką część tego, co mam. Jeśli daję wszystko, to choćby i mało, ale daję najwięcej.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.